Dzień dobry wszystkim. Jestem doktor Magdalena Wójcik, urolog z ponad piętnastoletnim doświadczeniem w diagnostyce i leczeniu chorób układu moczowego. Witam na kanale Zdrowie bez tajemnic, gdzie każdego tygodnia dzielę się najważniejszymi informacjami medycznymi, które mogą uratować wasze zdrowie i życie. Czy wiecie, że mężczyzna, który wstaje w nocy więcej niż dwa razy do toalety, ma siedemdziesiąt procent prawdopodobieństwa rozwinięcia poważnej choroby prostaty w ciągu najbliższych pięciu lat? A jeśli ignoruje te objawy przez kolejne dwa lata, ryzyko wzrasta do zatrważających osiemdziesiąt pięć procent. Częste oddawanie moczu to nie tylko niewygoda. To sygnał alarmowy, który może oznaczać powiększenie gruczołu krokowego, które w skrajnych przypadkach prowadzi do całkowitego zatrzymania moczu i konieczności natychmiastowej hospitalizacji. Zapalenie prostaty, które nieleczone może wywołać posocznicę zagrażającą życiu. Nowotwór prostaty, drugą przyczynę śmierci mężczyzn po chorobach serca. Uszkodzenie nerek przez stałe zatrzymywanie moczu w pęcherzu. Infekcje układu moczowego, które mogą prowadzić do zapalenia nerek. W mojej praktyce widziałem mężczyzn, którzy przez lata ignorowali te objawy, aż w końcu trafiali na ostry dyżur z całkowitym zatrzymaniem moczu. Jeden z moich pacjentów, pięćdziesięcioośmioletni inżynier, przez trzy lata uważał częste nocne wizyty w łazience za normalną część starzenia się. Gdy w końcu przyszedł na badanie, okazało się, że ma zaawansowany nowotwór prostaty z przerzutami. Dlaczego mężczyźni ignorują te objawy? Po pierwsze, wstyd. W naszej kulturze mężczyzna powinien być silny, a problemy z oddawaniem moczu kojarzą się z utratą męskości. Po drugie, dezinformacja. Wiele osób uważa, że częste oddawanie moczu to po prostu część starzenia się. Po trzecie, strach przed badaniem per rectum, które jest podstawą diagnostyki prostaty. Dodatkowo, internet pełen jest nieprawdziwych informacji o naturalnych sposobach na problemy z prostatą, które obiecują cuda, ale w rzeczywistości mogą opóźnić właściwą diagnostykę i leczenie. W tym odcinku przedstawię pięć najczęstszych błędów, które popełniają mężczyźni z objawami ze strony prostaty. Dowiesz się dokładnie, kiedy częste oddawanie moczu przestaje być normalne. Poznasz konkretne kryteria, które pomogą Ci ocenić swój stan zdrowia i otrzymasz kompletny przewodnik działania, krok po kroku. Jeśli ten temat jest dla Ciebie ważny, koniecznie zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj kanał i udostępnij ten film mężczyznom w swoim otoczeniu. To może uratować czyjeś życie.
Włącz też dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych materiałów o zdrowiu. Czas na twarde fakty, które powinien znać każdy mężczyzna. Według najnowszych badań Polskiego Towarzystwa Urologicznego czterdzieści procent mężczyzn po pięćdziesiątym roku życia ma objawy powiększenia prostaty. Po sześćdziesiątym roku życia ten odsetek wzrasta do sześćdziesięciu procent, a po osiemdziesiątym roku życia dotyczy już dziewięćdziesiąt procent mężczyzn. W Polsce rocznie diagnozuje się około piętnastu tysięcy nowych przypadków raka prostaty. To oznacza, że co trzydzieści pięć minut jeden mężczyzna dowiaduje się o tej diagnozie. Tragiczne jest to, że trzydzieści procent z nich zgłasza się do lekarza zbyt późno, kiedy choroba jest już w stadium zaawansowanym. Badania pokazują, że mężczyźni, którzy oddają mocz częściej niż co dwa godziny w ciągu dnia lub budzą się w nocy więcej niż dwa razy, mają cztery razy większe ryzyko rozwinięcia powikłań ze strony prostaty. Erro jeden. Ignorowanie częstotliwości oddawania moczu. Pierwszy i najczęstszy błąd to ignorowanie zwiększonej częstotliwości oddawania moczu. Wielu mężczyzn uważa, że oddawanie moczu co godzinę lub częściej to normalne. Przykład z mojej praktyki. Pan Andrzej, pięćdziesiąt dwa lata, przez rok chodził do toalety co czterdzieści pięć minut w dzień i budził się cztery pięć razy w nocy. Mówił sobie, to przez kawę lub to przez wiek. Kiedy w końcu przyszedł na badanie, okazało się, że ma znaczne powiększenie prostaty, osiemdziesiąt pięć gramów przy normie dwadzieścia do dwudziestu pięciu gramów. Medyczne wyjaśnienie. Powiększona prostata uciska na cewkę moczową, przez co pęcherz nie może się całkowicie opróżnić. Pozostały mocz drażni ścianki pęcherza, co wywołuje częstszy odruch oddawania moczu. Rozwiązanie. Prowadź dzienniczek mikcji przez tydzień. Zapisuj, o której godzinie oddajesz mocz i ile mniej więcej mililitrów. Normą jest sześć osiem oddań moczu dziennie, po dwieście do czterystu mililitrów każde. Jeśli oddajesz mocz częściej niż co dwa godziny w dzień lub budzisz się w nocy więcej niż dwa razy, to sygnał do wizyty u urologa. Erro dwa. Lekceważenie słabego strumienia moczu. Drugi błąd to ignorowanie osłabienia strumienia moczu. Mężczyźni często nie zwracają uwagi na to, że mocz wypływa słabiej, przerywanym strumieniem lub kapie na końcu. Historia z mojego gabinetu. Pan Marek, czterdzieści siedem lat, żartował, że nie może już pisać swojego imienia na śniegu jak w młodości. Myślał, że to zabawne. Po badaniu okazało się, że ma przewlekłe zapalenie prostaty, które bez leczenia mogło prowadzić do poważnych powikłań. Mechanizm choroby. Powiększona lub zapalna prostata zwęża światło cewki moczowej. To jak gdyby ktoś przycisnął palcem koniec węża ogrodowego. Woda wypływa słabiej i nieregularnie. Praktyczne rozwiązanie. Zwróć uwagę na sile strumienia. Normalny strumień moczu powinien mieć zasięg około trzydzieści do czterdzieści centymetrów od ciała. Jeśli mocz kapie, wypływa słabo lub musisz się napinać, żeby rozpocząć mikcję, udaj się do urologa. Nie czekaj, aż problem się pogorszy. Erro trzy. Odkładanie badania prostaty ze strachu. Trzeci krytyczny błąd to odkładanie badania prostaty z powodu strachu przed badaniem per rectum. Prawdziwy przypadek. Pan Tomasz, pięćdziesiąt pięć lat, przez trzy lata odkładał wizytę u urologa, bo słyszał od kolegów, że to bolesne i upokarzające. Kiedy w końcu się zdecydował, miał już zaawansowanego raka prostaty. Mówił mi, gdybym przyszedł dwa lata wcześniej, może by się udało. Fakty medyczne. Badanie prostaty przez odbytnicę trwa maksymalnie trzydzieści sekund. Jest nieco nieprzyjemne, ale niebolesne. To badanie może wykryć guzki, powiększenie i inne nieprawidłowości, których nie da się stwierdzić innymi metodami. Rozwiązanie. Przygotuj się mentalnie, że to rutynowe badanie. Lekarz jest profesjonalistą. Dla niego to czynność diagnostyczna jak każda inna. Współczesne badania, takie jak U S G przez powłoki brzuszne czy M R I, mogą być uzupełnieniem, ale nie zastępują badania palpacyjnego. Pamiętaj, dwa minuty niewygody może uratować ci życie. Oto pięć dodatkowych błędów, które widzę w codziennej praktyce. Samoleczenie ziołami bez konsultacji. Niektóre suplementy mogą maskować objawy, ale nie lecząc przyczyny. Ograniczanie płynów wieczorem prowadzi to do odwodnienia i zagęszczenia moczu, co może nasilać objawy. Ignorowanie krwi w moczu, nawet pojedyncze krwawienie, wymaga pilnej diagnostyki. Wstrzymywanie moczu przez długi czas, trenowanie pęcherza pogarsza jego funkcjonowanie. Unikanie aktywności seksualnej. Regularna ejakulacja ma działanie ochronne dla prostaty. Oto dokładny plan działania dla każdego mężczyzny po czterdziestym roku życia. Krok jeden. Wykonaj samoobserwację przez tydzień. Zapisuj częstotliwość oddawania moczu, sile strumienia i czy budzisz się w nocy. Krok dwa. Wykonaj podstawowe badania: morfologia krwi, mocz ogólny, P S A, antygen swoisty dla prostaty. Krok trzy. Umów wizytę u urologa na badanie prostaty. Nie odkładaj tego na później. Krok cztery. Jeśli wyniki są nieprawidłowe, wykonaj U S G prostaty i pęcherza z oceną objętości moczu resztkowego. Krok pięć. W przypadku podejrzenia nowotworów, biopsja prostaty pod kontrolą U S G. Krok sześć. Na podstawie wyników wybierz odpowiednie leczenie farmakologiczne, minimal invasive lub chirurgiczne. Pamiętaj, każdy dzień opóźnienia w diagnostyce może mieć znaczenie dla Twojego zdrowia i życia.
Po zabiegach na prostacie pierwsze cztery sześć tygodni mogą wystąpić objawy przejściowe. To normalne, ale wymagają kontroli. Podczas przyjmowania leków niektóre leki na nadciśnienie, antydepresanty mogą wpływać na objawy. Nie przerywaj ich samowolnie, skonsultuj z lekarzem. W podróży długie siedzenie może nasilać objawy. Rób przerwy co dwa godziny, pij wodę regularnie. Zimą. Zimno może nasilać częstotliwość oddawania moczu, ale nie usprawiedliwia to ignorowania przewlekłych objawów. Udaj się natychmiast do urologa, jeśli wystąpi całkowite zatrzymanie moczu, krew w moczu, ból w okolicy krocza, podbrzusza lub pleców, gorączka z objawami ze strony układu moczowego, nagłe nasilenie częstotliwości oddawania moczu, nietrzymanie moczu, mocz o nieprzyjemnym zapachu z ropą. Nie czekaj z wizytą, jeśli objawy utrzymują się dłużej niż dwa tygodnie lub stopniowo się nasilają. Mit jeden. Częste oddawanie moczu to normalna część starzenia się. Prawda. To objaw chorobowy wymagający diagnostyki, niezależnie od wieku. Mit dwa. Badanie prostaty jest bardzo bolesne. Prawda. Jest nieprzyjemne, ale trwa tylko trzydzieści sekund i nie jest bolesne. Mit trzy. Suplementy diety mogą zastąpić leczenie. Prawda. Mogą być pomocne jako uzupełnienie, ale nie zastępują właściwej terapii. Mit cztery. Problemy z prostatą dotyczą tylko starszych mężczyzn. Prawda? Zapalenie prostaty może wystąpić już po dwudziestym roku życia. Mit pięć. Jeśli P S A jest prawidłowe, prostata jest zdrowa. Prawda? P S A to tylko jeden z markerów. Nie wyklucza wszystkich chorób prostaty. Codzienne nawyki, które chronią prostatę. Pij dwa do dwa i pół litra płynów dziennie, głównie wodę. Jedz produkty bogate w cynk, pestki dyni, ryby, orzechy. Włącz do diety pomidory, lykopenem chroni przed rakiem prostaty. Wykonuj regularne ćwiczenia Kegla wzmacniające mięśnie dna miednicy. Unikaj długiego siedzenia, rób przerwy co godzinę. Ogranicz alkohol i kofeinę wieczorem. Regularnie się badaj. P S A co roku po pięćdziesiątym roku życia. Jeśli oglądasz ten film jako żona, partnerka lub córka, masz kluczową rolę w zdrowiu twojego mężczyzny. Delikatnie zachęcaj do badań. Nie dramatyzuj, ale podkreślaj, że troska o zdrowie to przejaw odpowiedzialności za rodzinę. Możesz zaproponować wspólne umówienie wizyt kontrolnych. Ty do ginekologa, on do urologa. Czasem taka umowa pomaga pokonać opory. Pamiętaj, że wczesne wykrycie problemów z prostatą oznacza lepsze rokowanie i mniej inwazyjne leczenie. Podsumowując, częste oddawanie moczu to nie błahostka, której można ignorować. Główne błędy to bagatelizowanie objawów, odkładanie badań ze strachu i samoleczenie. Kluczowe zasady.
Obserwuj swoje objawy, nie wstydź się badań profilaktycznych, działaj szybko przy niepokojących sygnałach. Twoje zdrowie jest najważniejsze, a nowoczesna urologia oferuje skuteczne metody leczenia, pod warunkiem wczesnego wykrycia. Jeśli ten materiał był dla Ciebie przydatny, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj kanał, żeby nie przegapić kolejnych odcinków o zdrowiu. W komentarzach napisz, czy masz pytania dotyczące zdrowia prostaty. Postaram się odpowiedzieć na najczęstsze w kolejnych filmach. Udostępnij ten film znajomym mężczyznom. Może uratuje to czyjeś zdrowie, a nawet życie. Każdy zasługuje na rzetelną informację medyczną.